Siema widzowie, ja jestem w szkole, bo się wkradłem z kolegą i to jest jakby taki mój subskrybentowy kolega. I to jest jakby taki film, żeby cię nie przyłapała ta, jak to się nazywa, no woźna. Czemu mówię cicho, bo się boję, że ktoś nas złapie. My przed chwilą byliśmy z 5 minut w kiblu. Siedzieliśmy. Teraz zostało 9 minut do dzwonka. Czekajcie. Tam nic nie ma, tu też nic. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Tam nic nie ma. Ej, coś się dzieje. Ej, uwaga. Ej, chyba jest przerwa. Nie, cicho, cicho. Ej, jo, chyba jest przerwa. Ej, dobra, ja się tak tu cykam. Już. O kurde. No ja wiem, że tam są panie jakieś. Widziałem.
Kasper jest na świetlicy.
Mhm, to super. Świetlica. Ej, świetlica. Ej, sklepik jest otwarty. Ej, czekajcie. Dobrze, udało się. Kupiłem se, no widać, pitku. Takie. Sok pomarańczowy. Dobrze, mam plan. Ja ci nie mogę pokazać. Dobra, czekaj, może tu. To jest świetlica, dobra. Ej, mam plan iść tam na górę. No. Mam zobaczyć, co przyjść po szkole. Kurde, losem, czekaj, czekaj. Kurde, ej, ja się przestraszyłem. Kurde, ja się przestraszyłem już. O kurde. To jest ta pani. Dobra. To jest ta ze świetlicy. Dobra, chodźcie. Tu, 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 tu. I dawaj do czytelni. Do czytelni dawaj. Ej, dobra, to jest tyle na dziś. I do jutra, może jutro będzie film.